Siemanko ludzie, z tej strony Gryfciu, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy FIFA 16 Ultimate Team. <laughs> To tak na szybko powiedziałem, ale zagrajmy sobie na tego. O, dobra. Zagrajmy sobie w turniej mistrzów, tak to się nazywa. O ile w ogóle znajdzie mi mecz, bo to jest też pytanie. Jeżeli znajdzie mi mecz, to jestem bardzo z tego tytułu zadowolony, ale zobaczymy, tak naprawdę. Zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że się uda. Jeżeli się nie uda, no to gorzej. Szukamy. Muzyczkę gra, muzyczkę gra. W ogóle wyglądam w tym świetle, jakbym nie miał połowy twarzy. Nie z tej strony, z tej strony bym nie miał. Teraz jest chyba trochę lepiej. Bo teraz najlepiej. Ale nie będę tak przez cały mecz trzymał ręki. Natomiast chciałbym, żeby znalazło mi mecz. Czy jest to aby możliwe w ogóle w tej Fifie? Przepraszam bardzo za taką opinię. Przepraszam, bo muszę sprawdzić w ogóle, która jest godzina. Dobra, czyli nie jest to możliwe. Okej, czyli turniej nam odpada w takim razie. No to okej, zagrajmy sobie po prostu online'a. Bo inaczej tak się nie da. Przestawię sobie jeszcze mikrofon. Myślę, że tak będzie lepiej. Zagrajmy. Tak dalej. Wyszukiwanie przeciwnika. Myślę, że znajdzie nam jakiegoś gościa. Ale zobaczymy jakiego tak naprawdę. Jak nam znajdzie znowu takiego kurwa lagera jak tamtego, to ja pierdolę, wychodzę z tego meczu, bo to nie ma kurwa większego sensu, naprawdę. Mogę sobie pograć, ale tak naprawdę jakbym miał ochotę grać z lagami, to bym sobie ściągał pornole i bym grał w tą FIFA. No. Ale ludzie widzę, że tak robią, no. Fuck logic w ogóle, nie wiem po co. Oczywiście teraz nie znajdzie nam przeciwnika, no bo dlaczego by miało znaleźć? Jesteśmy oczywiście w nowym sezonie. Awansu żeśmy nie dostali, bo jesteśmy na tyle słabi, kurwa, że no, zresztą nie było z czego tam z 1, 4, 5, nie, tak nie? Z 1, 5, 4, no nie ma z czego po prostu wziąć tego awansu, no. Fajnie by było, ale no niestety nie. Chociaż jakby miał dwa zwycięstwa, to może by się udało, ale no kiepsko mi to wychodzi, no niestety, no ostatnio jakoś ta FIFA to nie idzie, nie idzie, nie idzie nic. Może też kwestia tego, że taki skład, bo jakby miał skład na 90 to też by może było inaczej, ale no nigdy nie wiadomo tak naprawdę co by było, gdyby. Szukamy trzeci raz, bo do trzech razy sztuka. Mam nadzieję, że teraz się uda. Wtedy nam znalazło mecz strzała. Teraz też by mogło zresztą, no ale może nikt nie zaczął sezonu od nowa. Zresztą nie wiem, jakie kryteria wyszukiwania tam są. Dlatego no nie wiem, po prostu nie wiem. Ogólnie Karika to mógłbym dać na środek, tak sobie patrzę na to ustawienie, bo ten Nobel na tym środku to jest taka kupa trochę z niego.
Nie wiem. Nie znajdzie nam chyba tego przeciwnika na razie, więc zrobimy małe podmianki. To myślę nic nie zmienia, ale u Austina zmieńmy coś, czyli użyj karty jednorazowej i oczywiście użyjemy na nim snajpera. Bo to chciałem zrobić. Kontrakty tam mu się nie kończą. Kondycja, czy jest u wszystkich kondycja? Nobel się wykańcza, ale Nobla nie będę już, bo ja Noblowi nie będę co chwilę kondycji dawał do góry, bo to nie ma większego sensu. Okej. Szukamy w takim razie meczu dalej. Może tym razem się uda. Już czwarta minuta nagrania leci, a meczu dalej nie ma, co jest bardzo śmieszne. Wręcz powiedziałbym, że jest po prostu tragiczne. No. O! No i proszę bardzo. Wiatrak Ligota. Oczywiście na lagach, no bo jakby mogło być inaczej. Uuu, jakie murzyńskie stroje wyciągnął. Zarządzanie zespołem jeszcze zróbmy. Chodzi mi bardziej o atak. Zagrajmy grę z kontry tym razem. Mam nadzieję, że on się nie połapie na to, że będziemy grać z kontry. Jeżeli się połapie, no to jesteśmy trochę w dupie. Zdecydowanie. Uuu. Co on tam ma przy tym bramkarzu? Jakiś pachołek, nie rozumiem. 80 ocenę ogólną ma, a 100 zgranie zespołu. Ciekawe jest to, w jakim ustawieniu gra. W ogóle w jakim ustawieniu tu ludzie grają. Ja jakieś takie najbardziej chyba standardowe ustawienie wziąłem.
Pierwszy mecz tego sezonu, na pewno będą chcieli rozpocząć go jak najlepiej.
Startują od zera jak każdy, ale zobaczymy, na co ich stać. Ja jestem dobrej myśli.
Ja też jestem. Markowski gra. 97 rocznik.
Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy.
Zobaczymy.
Wyjdą na boisko w ustawieniu 4-5-1 z bocznymi pomocnikami wspomagającymi środkowego napastnika.
Aj kurwa, już to zepsułem.
Ach, doskonale to przeczytał.
Aj nie tak.
Piłka zmienia właściciela.
Aj nie tak.
Sergio Canales. No, z tego miejsca można strzelać.
Sergio z kanału.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Uuu, ale by bramę sieknął.
No, wyraźnie arbiter pokazuje, że będzie rzut rożny.
Mało nie brakło. Dobra, spróbujmy tutaj. A zmienił sobie, będzie wkręcał chyba. Aha.
No, będzie gol? No, muszą popracować nad celnością, bo na razie trafiają w bramkarza.
No z takim czymś to nie. Dobra, zapomniałem sobie super ofensywnego ustawić i to taki trochę mój błąd wyszedł. No tak, to nie, to panowie, to tak to być nie może. Kurwa! Że on się w niego tak nie wbił. Jakoś szerzej. O kurwa, to trochę mi nie wyszło. To też mi nie wyszło, zdecydowanie mi nie wyszło, to też mi nie wyszło.
Blisko pole karne, może strzelać.
Ale to mi już wyszło.
Ładnie zapowiadał się ten atak, ale rywale odebrali piłkę.
Dawaj, we dwóch idziecie, no.
On się trochę gubi w obronie z tego, co zauważyłem.
Michael Carrick. Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
A ja też się trochę gubię, ale w ataku.
Jest przejęcie i mają szansę. Ależ podanie, jest okazja. Uderza.
No nie, głowa!
Nie ma gola.
Co?
Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego.
Jak ja takich rzeczy nie wykorzystuję, to to jest przecież niemożliwe.
No, dobrze teraz wybił głową.
Ajajajajaj. On musi coś zrobić, no.
No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej.
Dobrze. Aj, wybił mi to. Chciałem jeszcze trochę podryblować.
Carvajal.
Ale wybił mi to z głowy bardzo szybko.
Soldado. Strzela! No trafił wprost w bramkarza.
Ale nie tak, panowie, co wy? Tak to wy mnie nie ten. Nie jebniecie tutaj.
Ależ walka o piłkę. Austin. Uderzenie w stronę bramki.
No ale że tego nie trafił, no całe boisko przeszedł, kurwa mać.
Ależ wspaniale. Piłka poza linią końcową i rzut rożny.
Oh. Nie wiem, nie wiem. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, co mam o tym sądzić.
Soldado. Carrick.
Wskocz! Kurwa, ale nie tak.
Dobrze, do przodu.
Ajajajajaj, dobra. Na spokojnie, Szakel. Szakel, szakel, szakel. Ale nie tak. Mówiłem na spokojnie, to na spokojnie.
Austin. Oliver Torres. Ładnie wymieniają podania.
Uuu, ale wymienił. No ale nie, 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 nie.
Oddaje strzał. Takimi strzałami go nie pokonają.
Fuck, no.
No, może być groźnie. Austin!
Puch!
Piękna interwencja.
No ale kurwa, czemu to nie wpada?
Daleko wybijają.
Ja nie wiem, jak ja takich sytuacji nie wykorzystuję, to przecież niemożliwe, żebym ja to wygrał.
Sergio Canales.
Pociągnął go, żółtą kartkę dostanie jeszcze.
Gwizdek sędziego, faul, no i zobaczymy, co będzie dalej.
Nie, nie dostał. To dobrze. Ale jaja. Jak berety, no. No tak, to możemy strzelać.
Ładnie uderzona piłka, ale równie ładna interwencja i pewna bramkarza właśnie ją złapał.
Ale kurwa, ktoś musi być, kto będzie przejmował te piłki, panowie.
I Ashley Cole.
Dawać, całą drużyną lecimy.
Michael Carrick. Austin. Jest okazja!
Aj, no kurwa, znowu nie weszło.
Ale obrona!
O fuck, to gorzej. No, ale kurwa, mógłby ktoś tam być i kończyć to. Co?
Zupełnie nieudanie rywale rozpoczną od rzutu z autu.
On na atak wybił?
Carvajal. Sergio Canales.
No, Sergio z kanałów.
Soldado.
Dawaj.
Piłka trafia do przeciwników. Davis. Cole!
No, kurwa!
Uśmiechnął się bramkarz, no bo piłka trafiła w przeciwnika.
No nic nie wchodzi w niego.
Przyjęcie bardzo słabe i strata piłki. Zawodnik nie może podnieść się z boiska, ma problem z mięśniem.
Aj, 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 aj. Chciałem go tak trochę wyruchać.
Piłka wyszła na aut tuż przy narożniku.
No to trochę kurwa głupio.
Austin.
Trochę to bez sensu wyszło.
Michael Carrick. Ależ akcja! Jest szansa!
No ale kurwa, no gdzie to trzecia sytuacja stuprocentowa?
Nie, brawa dla bramkarza.
No nie!
Będzie rzut rożny.
Ja nie rozumiem tego, to trzeba mieć naprawdę pecha, kurwa.
No, muszą popracować nad celnością, bo na razie trafiają w bramkarza.
Zdecydowanie to ja muszę popracować nad swoim fartem, a nie nad celnością, kurwa.
Złe podanie i strata w środku pola. Soldado. Oliver Torres. Jest szansa na groźną akcję. Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
No ale kurwa nie ten, no co wy.
Uderza, ależ broni!
O, kurwa, co ja zrobiłem?
To był ewidentny faul na polu karnym i będziemy mieli rzut karny.
Ja pierdolę, ja sam na siebie, kurwa.
Rzut karny, sędzia sięga po kartkę.
Ale szczęśliwie tym razem był pobłażliwy i kartka jest tylko żółta.
Powiedz, że nie trafi teraz. Luka Modric jeszcze strzela.
Ale gol!
Co? Ale żem to zjebał, no. Jak zwykle na własną, kurwa, z własnej winy to zjebałem.
Nie dość, że skutecznie, to pewnie wykonał ten rzut karny.
Wiesz, to się wydaje oczywiste, że musiał strzelić karnego, ale zawsze są nerwy. Nie dał najmniejszych szans bramkarzowi.
Szlak by to kurwa trafił.
Uderzył tuż pod poprzeczkę.
Popatrzmy na rezultat 1-0.
Aj, wyjebał mnie tam ostro. Teraz się nie będzie zatrzymywał już. Widzę. No kurwa, mogłeś to puścić, ty kurwa palancie jebany.
Pierwsze 45 minut za nami, rezultat.
7 strzałów, 7 celnych, żadnej bramki.
Weź to, pozmieniajmy ich w pizdu wszystkich, kurwa. Ten Karol tam też w pizdu. I prawego pomocnika mogę jeszcze wrzucić, Masona. A Karik niech zostanie, bo Karik dobrze gra akurat.
Bardzo kiepski występ schodzącego zawodnika i stąd zapewne decyzja o zmianie.
To prawda, nie da się ukryć, że nie dał dziś pokazu piłkarskiej wirtuozerii.
Aha. On sobie po prostu idzie do mnie.
Lisk, co z tego wyniknie?
No ja pierdolę, do boku podawałem, chłopie! Nie no, tak to być nie może, to zdecydowanie nie może być tak. No. Nie mówiąc o tym, że zdecydowanie ten gościu gra dużo słabiej ode mnie, ale to jest inna sprawa.
Austin. No strzał!
No wreszcie, kurwa!
Znowu remis, proszę państwa.
Oh!
Jest remis. Czekamy na rozwój wypadku.
Dobrze, lecimy dalej.
Austin.
Wyjebał mnie tam ostro.
Luka Modric.
Tak, Luka, idź się modlić, no.
Ależ
Ajajaj, niepotrzebnie to holowałem w dół. Tak, pokazuj spalonego, kurwa, ty ośle, a ty sam stoisz, kurwa, wyznaczając linię.
dośrodkował Sergio Canales.
O!
Piękna interwencja.
Ledwo, ledwo.
I będzie rzut rożny.
Obudził się tamten gracz, tamten gość. Naprawdę, zdecydowanie się gościu obudził. I tego się trochę cykam.
Dobra okazja.
Say what? On strzela tylko po to chyba, żeby mieć rożny, tak mi się wydaje teraz. No, tak myślałem właśnie, że wybierze sobie tego.
Uderzenie. Ale pudło.
Pierdolę, ale po co takie strzały, gościu, kurwa?
Mamy remis. No, za to może być kartka.
No podciągnął mnie, kurwa, frajer. Mhm. No ale, kurwa, czy moi muszą mnie blokować cały czas?
Tym strzałem nie mógł pokonać bramkarza. Jest remisowy.
Pierdolony, kurwa, imbecyl. I oni mają 100% zgrania, kurwa. Chyba, kurwa, w przedszkolu.
Dobra główka, utrzymują się przy piłce. No, ciekaw jestem, co teraz zrobi sędzia.
Chuj w dupę, no. Może by tak żółtą kartkę mu. Prawie wychodziłem na czystą pozycję. Ale nie, no na chuj tam żółta.
Ależ wspaniale.
Ajajaj, że on do tego nie dobiegł.
Ależ fatalne podanie. Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. A Crouch, remis jest historią.
Woo!
Ten gol daje im prowadzenie.
Teraz jestem zadowolony z tego meczu, zdecydowanie.
Ależ kapitalnie wprowadził piłkę.
Już trochę się nauczyłem grać, albo on jest taki słaby.
Zdążył pojawić się na boisku i już jest gol w jego wykonaniu.
Znakomity pokaz umiejętności.
Uuu!
Wywiódł defensywę w pole i umieścił piłkę w siatce.
Davis. Crouch. Dobrze się pokazał.
Ale kurwa chujowo.
Crouch.
No ale kurwa no!
Znalazł się tam, gdzie być powinien. Zablokował strzał.
Zatrzymali mnie tam kurwa rękoma.
Crouch. Nie ma bramki, słupek.
Ja! Co on zrobił?
Piłka opuściła boisko.
Co on zrobił?
Słabo kryją, no i będzie szansa. Jest okazja. Świetnie, brawa dla bramkarza.
Co?
Poprzeczka ratuje stratą bramki.
Co? Czy wy to widzieliście? Ten mecz to przejdzie do historii jako jeden wielki fail.
Nieporozumienie i strata piłki.
No. Pff.
Sędzia przerywa akcję i
Panie sędzio, ale to już jest żółta kartka.
świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Ja pierdolę, jeszcze mu oddał piłkę.
Shackle. Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać.
Aha. Crouch, no dobry pomysł, ale dobrze, że coś robisz.
Davis. Austin.
Ja pierdolę.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Ale czemu on został... Czemu zawsze jeden z nich zostaje, kurwa, na tym? Nie wiem, ja w ogóle holuję tą piłkę strasznie.
Bardzo dobry odbiór. Modric. Soldado!
Nie ma!
Nie ma gola. Obrona wybija. Będzie rzut rożny.
Nie wiem, czemu oni nie grają na offside. Tak szczerze powiedziawszy. Ale to jest całkiem inna sprawa. No weź, że kurwa, ruszaj się. Nie.
Rzut rożny został świetnie rozegrany, ale o strzale lepiej jak najszybciej zapomnieć.
Świetnie?
To była naprawdę znakomita okazja.
To było takie chujowe.
Szkoda, że została tak zmarnowana.
Do końca będą ważyły się losy w tym spotkaniu. Wciąż remis.
Jaki kurwa remis?
Davis. Przechwycili przeciwnika.
Chyba Davis, a nie remis. Co?
Soldado.
On się tak machnął z tą piłką.
Oliver Torres. Plan A nie wypalił, pora na plan B, no bo chyba tak należy nazwać grę tej drużyny na offside.
Dokładnie, to ryzykowna zagrywka. Zobaczymy, czy się opłaci.
Ale...
I piłka w rękach bramkarza.
Ja nie wiem, o co tu chodzi. Naprawdę coraz...
Podniesiona chorągiewka, spalony.
Dobrze, panie sędzio, dobrze. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj!
Ostatnie 5 minut przed nami.
No stary, ale...
No, zastanawia się, czy nie strzelać.
No weźcie go, kurwa, zatrzymajcie!
No, złe krycie i będzie szansa.
Ja pierdolę. Kurwa, znowu nie do tego.
Strata w środkowej strefie boiska. Davis. Ładne dogranie. Oddaje strzał. Gdyby nie bramka, byłoby po meczu.
No ale oddaj!
Racja, gdyby stracili gola, byłoby po wszystkim, a tak mają jeszcze szansę.
Ja pierdolę. Dobra, niech będzie ten faul.
Był faul i rzut wolny.
Jest 90 minuta, jeżeli on 4 minuty doliczył. Kurwa mać.
No cóż on najlepszego zrobił?
Koniec.
Po co ten strzał?
Nie mam pojęcia, pozostali zawodnicy też nie, patrząc po ich minach.
Dobre przejęcie, brawo. Davis. W ostatniej chwili przejęli. Biglia. Aj, jaka bramka!
Co to wpadło pod koniec Austina?
Jestem zaskoczony, bo oczekiwałem wyrównanego meczu.
Patrzcie.
Takiej przewagi w oddanych strzałach po jednym ze stron na pewno się nie spodziewałem.
Puch! I odbiło się od obrońcy.
Wypracowali sobie dużo sytuacji, co znajdzie pewnie odzwierciedlenie w statystykach.
Przy takim strzale z daleka trudno go będzie pokonać.
Puch, koniec, 3-1, dziękuję.
Sezon się zakończy.
Wreszcie jakiś porządny mecz wyszedł.
O taki właśnie początek sezonu im chodziło. 3 punkty i duży optymizm. Ależ broni! To był
Ale ta pierwsza bramka to... Lepiej nie mówić. 500 dostałem, minus 1 spalone, minus 20 za stracone bramki, minus 15 za faule. Ach, coś pięknego.
Ogólnie coś pięknego. 52% posiadania piłki mieliśmy, 18 strzałów, w tym 13 celnych. To musiały być 3 bramki. To nawet więcej bym powiedział z tego, no bo kura, przy takiej ilości strzałów, tyle ilości strzałów celnych i nie byłoby bramki, to by nie było możliwe po prostu. Przejęć 21, 3 faule, 3 rzuty rożne, 72% celności strzałów i 63% celności podań. Delikatnie go powiedziałbym, że zdominowałem, ale go nie zdominowałem. Ogólnie rzecz biorąc, fajnie zaczęliśmy ten sezon wygraną, pierwszą wygraną, więc jak najbardziej jest to dla mnie na plus. Mogę powiedzieć to z czystym sercem, że jak najbardziej jest to dla mnie na plus. Oh. So much, so much. Dobra, słuchajcie, bo muszę iść robić obiad, dlatego zakończymy sobie ten odcineczek. Jeżeli wam się podobało, to wiecie, co zrobić. Ja myślę, że wam się podobało, bo w końcu wygrałem. Przynajmniej mi się na pewno podobało. Zdecydowanie mi się podobał ten odcinek. Słuchajcie, no dzięki jeszcze raz za oglądanie. No i zapraszam was do następnych odcinków. Na razie, hej!